Among Ashes, dzieło solowego dewelopera Daniela Ferrera z Rat Cliff Games, oferuje wciągającą i niepokojącą podróż w głąb nostalgii za późnymi latami dziewięćdziesiątymi, wczesnymi dwutysięcznymi, okraszoną mrożącą krew w żyłach narracją grozy. Intrygująca mechanika gry w grze zanurza graczy w symulowanej przeszłości, zacierając granice między rzeczywistością a światem cyfrowym z urzekającymi, choć czasem niedoskonałymi, rezultatami. Niniejsza recenzja zagłębi się w różne aspekty Among Ashes, analizując jego mocne i słabe strony oraz ogólny wpływ na gracza. Jedną z największych zalet Among Ashes jest drobiazgowe odtworzenie cyfrowego krajobrazu wczesnych lat dwutysięcznych. Od charakterystycznego dźwięku imitacji komunikatora M S N Messenger po kanciastą estetykę pulpitu w stylu Windows X P, gra wywołuje potężną falę nostalgii u tych, którzy doświadczyli tej ery. Ta dbałość o szczegóły rozciąga się również na tytuł horroru w grze Night Call, naśladujący toporne sterowanie, niezręczne dialogi i niskopolygonalną grafikę gier survival horror z późnych lat dziewięćdziesiątych. To nostalgiczne tło nie jest powierzchowne. Stanowi fundament niepokojącej atmosfery gry, odwołując się do pierwotnego lęku przed przestarzałą technologią i nieznanymi głębinami wczesnego internetu. Główna mechanika, struktura gry w grze, została fachowo wdrożona. Gracz nie obserwuje biernie Night Call, aktywnie uczestniczy, dokonuje wyborów, rozwiązuje zagadki i doświadcza horroru z pierwszej ręki. Ta interaktywność tworzy silne poczucie imersji, wciągając gracza głębiej w narrację. Zacieranie granic między segmentami prawdziwego świata w mieszkaniu gracza a wirtualnym światem Night Call to element, w którym Among Ashes naprawdę błyszczy. Stopniowe przenikanie wydarzeń z gry do rzeczywistości gracza jest mistrzowsko wykonane, budując namacalne poczucie lęku i niepewności. Przyziemne czynności, takie jak sprawdzanie poczty elektronicznej czy czatowanie online, nabierają złowrogiego charakteru, gdy wkracza świat gry. Narracja Among Ashes rozwija się stopniowo, odsłaniając swoje sekrety poprzez wydarzenia w grze, logi czatu i tajemnicze artykuły internetowe. Choć nieprzełomowa, historia jest wciągająca.
Tajemnica otaczająca Night Call, jego twórców i dziwne wydarzenia nękające zarówno grę, jak i rzeczywistość gracza tworzą fascynującą intrygę. Siła gry nie leży w złożoności fabuły, ale w sposobie jej przedstawienia, wykorzystując znajome elementy wczesnej kultury internetowej do stworzenia wyjątkowo niepokojącej atmosfery. Rozgrywka podzielona jest na dwie odrębne sekcje: inspirowany retro horror Night Call i bardziej stonowaną eksplorację mieszkania gracza. Night Call czerpie z ograniczeń swoich symulowanych poprzedników, topornego sterowania czołgiem, ograniczonej amunicji i celowego poczucia wrażliwości. Choć potencjalnie frustrujące dla współczesnych graczy, te mechaniki przyczyniają się do ogólnej atmosfery. Segmenty prawdziwego świata są mniej zorientowane na akcję, koncentrując się na interakcji z otoczeniem i rozwiązywaniu zagadek. Choć ograniczone pod względem interaktywności, oferują wytchnienie od intensywności Night Call, pozwalając graczowi na złożenie układanki tajemnicy. Among Ashes osiąga imponujący poziom dopracowania jak na projekt solowego dewelopera, ale jego ograniczenia techniczne są czasami widoczne. Grafika, choć skutecznie oddaje niskobudżetową estetykę swoich inspiracji, nie robi wrażenia według współczesnych standardów. Wydajność może być niestabilna z okazjonalnymi spadkami klatek na sekundę i drobnymi usterkami. Biorąc jednak pod uwagę zakres projektu i solowy rozwój, te niedociągnięcia są zrozumiałe. Wiele z nich wynika z ambitnego projektu, który przekracza granice możliwości jednego dewelopera. Co więcej, wiele błędów i usterek napotkanych podczas recenzji zostało naprawionych w łatkach. Among Ashes ucieleśnia ducha gier niezależnych. Jego unikalna koncepcja, drobiazgowa dbałość o szczegóły i niepokojąca atmosfera świadczą o pasji i kreatywności twórcy. Niesie jednak również znamiona produkcji niezależnej, niedociągnięcia, ograniczenia techniczne i czasami nierówne tempo. Ambicja czasami wyprzedza wykonanie, powodując frustrację i utratę poczucia immersji. Choć te problemy nie umniejszają znacząco ogólnego wrażenia, uniemożliwiają grze osiągnięcie pełnego potencjału. Pomimo swoich ograniczeń, Among Ashes udaje się stworzyć autentycznie niepokojące i zapadające w pamięć doświadczenie grozy. Mistrzowskie wykorzystanie nostalgii, sprytna mechanika gry w grze i stopniowo narastające poczucie lęku czynią z niego unikalny i wciągający tytuł.
Horror nie wynika z jumpscarów ani gore, ale z głębszego psychologicznego niepokoju. Żeruje na lękach związanych z technologią, strachu przed nieznanym i wrażliwości wobec sił poza naszym zrozumieniem. Dźwięk zasługuje na szczególną uwagę. Gra skutecznie wykorzystuje dźwięki otoczenia, zniekształconą muzykę i niepokojące efekty dźwiękowe, aby wzmocnić atmosferę grozy. Stłumione dźwięki mieszkania, upiorna cisza rezydencji w Night Call i zniekształcone krzyki stworzeń – wszystko to przyczynia się do niepokoju. Zagadki obejmują proste zarządzanie ekwipunkiem po złożone łamigłówki logiczne wymagające nieszablonowego myślenia. Są dobrze zaprojektowane i płynnie wplecione w narrację, zapewniając satysfakcjonujące poczucie osiągnięć. Interakcja między światem rzeczywistym a światem gry w rozwiązywaniu zagadek jest szczególnie pomysłowa. Projekt stworzeń, choć nieprzełomowy, skutecznie budzi niepokój. Potwory są często spowite ciemnością, ich ruchy są szarpane i nienaturalne. Ta dwuznaczność dodaje im przerażającego charakteru. Tempo jest na ogół dobrze zarządzane, stopniowo eskalując napięcie i grozę. Jednak niektóre momenty, zwłaszcza w segmentach prawdziwego świata, mogą wydawać się powolne, zakłócając płynność narracji. Among Ashes oferuje ograniczoną powtarzalność. Główna narracja pozostaje w dużej mierze ta sama, pomimo kilku rozgałęzień i ukrytych obszarów. Krótki czas gry sprawia jednak, że jest łatwa do strawienia za jednym razem. Proste sterowanie i przejrzysty projekt zagadek czynią ją dostępną dla graczy na wszystkich poziomach umiejętności. Otwarte zakończenie dodaje do niepokojącej atmosfery, skłaniając do refleksji nad naturą rzeczywistości i wydarzeniami w grze. Among Ashes to niedoskonałe, ale ostatecznie fascynujące doświadczenie, świadectwo wizji jednego dewelopera i potencjału niezależnego rozwoju gier. Choć ograniczenia techniczne i okazjonalne wady projektowe powstrzymują ją przed wielkością, jej unikalna koncepcja, starannie stworzona atmosfera i autentycznie niepokojący horror sprawiają, że warto ją poznać, szczególnie fanom horroru nostalgicznym za epoką, którą przywołuje. Among Ashes pozostaje w pamięci długo po napisach końcowych, skłaniając do refleksji nad zacieraniem się granic między rzeczywistością a światem cyfrowym oraz nad siłą nostalgii, która wywołuje zarówno komfort, jak i strach. To interaktywne doświadczenie, które zagłębia się w psychologiczne głębie ery cyfrowej, przypominając nam, że potwory czające się w cieniu naszych ekranów mogą być bliżej, niż nam się wydaje.